Nie wiem, dlaczego on to zrobił. Dlaczego próbował się zabić. Tak naprawdę w głowie mi się to nie mieści. Jestem w szoku.
A długo razem pracujecie?
No, tutaj pracujemy razem prawie pięć lat. Ale tak naprawdę znam go całe życie, jeszcze z podstawówki.
A chciałem pana zapytać o jego pracę tutaj, czy on miał ostatnio jakieś kłopoty, nie wiem, może coś zawalił, ktoś mu groził. Wiem, że realizowaliście sprawę przejęcia dużej ilości kokainy. Czy on pracował przy tej sprawie?
No tak, Sławek w ogóle miał olbrzymi udział przy tym sukcesie, ale nie sądzę, nikt mu nie groził. Gdyby tak było, na pewno by mi o tym powiedział.
A wiem, że to delikatna sprawa, ale chciałem pana jeszcze zapytać o jego życie prywatne. Jak mu się układało, czy pan wie, może nie wiem, czy były tam jakieś zdrady, kłótnie, coś było nie tak?
Nie wydaje mi się, Sławek się nigdy nie skarżył. On też raczej nie zdradzał Roxany. Znaczy, znów. Okej, wie pan jak jest. Życie jest trudne, ale nie wydaje mi się.
Kto to jest?
To jest naczelniczka, to jest szefowa moja, ale też Sławka. Szefowo, słyszała już pani?
O czym?
Sławek się próbował zabić, postrzelił się. Kilka godzin temu u siebie w domu i to z broni służbowej.
To straszne.
Ja muszę do niego jechać do szpitala, rozumiesz, szefowa, my się przyjaźnimy.
Jasne, jedź.
Okej, dzięki.
A pan?
Mm, moje nazwisko Maciej Dębosz, ja jestem prywatnym detektywem.
E, Marlena Schmidt.
Mam tutaj taką prośbę, chciałbym z panią porozmawiać na temat sprawy Sławka. Wynajęła mnie jego żona i jeśli mógłbym z panią zamienić kilka zdań, byłbym wdzięczny.
Mm, oczywiście, ale dosłownie za pięć minut mam spotkanie z dyrektorem i naprawdę może to długo potrwać.
Ja jestem cierpliwy, to poczekam spokojnie. A przepraszam, ja panią skądś kojarzę, nie wiem skąd. Skąd mogę panią pamiętać?
Nie przypominam sobie.
Młody, poszperałbyś w internecie i postaraj się znaleźć wszystko na temat pani Marleny Schmidt. To jest naczelniczka Urzędu Celnego. Ja ją gdzieś spotkałem, tylko kurde, nie pamiętam gdzie. Dobra, czekam, daj znać.